Aby nam się wygodnie pracowało z systemem, możemy zmienić podstawowe ustawienia wizualne. Przejdźmy więc ponownie do preferencji systemowych, wybierzmy tutaj i następnie udajmy się do karty ogólne. Pierwsza opcja to wygląd, czyli właściwie motyw systemu dla przycisków, pozycji w menu i okien. W Macu właściwie od zawsze dostępne były dwie opcje, niebieski oraz grafitowy. Jeśli zmienimy na grafitowy, to jak widzimy, interfejs został przyciemniony, zmieniły się także tutaj te przyciski w oknach, a także podświetlenie dla pozycji w menu. Przywrócimy sobie niebieski. Poniżej znajdziemy używaj ciemnego paska menu i doka. Jest to nowa opcja w Yosemite i jest przeznaczona dla osób, które pracują z profesjonalnymi aplikacjami, na przykład takimi jak Photoshop czy Cinema cztery D. Wynika to z tego, że te programy mają ciemny interfejs i zmi-, i zmieniamy kolor doka i paska menu po to, aby stworzyć takie spójne środowisko, po to, aby komponenty systemowe nie kolidowały wizualnie z, y, aplikacją. My sobie to teraz wyłączymy. Kolejny jest kolor podświetlenia. Domyślnie jest ustawiony niebieski. Możemy na przykład wybrać żółty. I wtedy, kiedy będziemy zaznaczać jakiś element, zauważymy, że będzie on żółty. Przywróćmy sobie niebieski. Dalej znajdziemy ikony na pasku bocznym. Jest to ich rozmiar. Domyślnie są średnie. Tu mówimy o ikonach w oknie Findera. Jak widzimy w tym pasku bocznym. Możemy zmienić na przykład na duże. Kolejna pozycja, pokazuj paski przewijania. Jeśli uruchomimy sobie jakiś dokument P D F, to zobaczymy, co tutaj się dzieje. Te paski przewijania, jak widzimy, są ukrywane domyślnie. Jeśli przewijamy, paski się pojawiają. Jeśli przestaniemy przewijać, paski znikają. Możemy to, możemy to zmienić. Jeśli ustawimy tutaj zawsze, wtedy paski są cały czas widoczne. Pasek przewijania jest cały czas widoczny. Zamknijmy podgląd. Jeśli w systemie mamy więcej przeglądarek internetowych, na przykład Google Chrome, Safari, w tym miejscu możemy ustalić, która przeglądarka ma być domyślna. I też zalecam tutaj na samym dole, aby, aby włączyć używaj wygładzenia czcionek L C D, gdy są dostępne. To, y, to musimy stawić włączone. Kiedy mówimy o ustawieniach wizualnych, musimy wspomnieć o zmianie tapety na biurku oraz o zmianie wygaszacza. Aby przejść do tego okna, wracamy do panelu głównego i wybieramy wygaszacz i biurko. Do tego okna możemy dostać się, jeśli przejdziemy na biurko, klikniemy prawym przyciskiem myszy i wybierzemy zmień tło biurka.
Otwierany jest ten sam panel i widzimy tutaj obrazki biurka. To są obrazki, które domyślnie są dostępne w systemie operacyjnym oraz kolory jednolite, z których ja korzystam w tym kursie, z tego koloru, ponieważ uważam, że najlepiej nadaje się on do, do prezentacji. Możemy również tutaj w prawym dolnym rogu określić własny kolor. Możliwe jest również skorzystanie z własnych tapet. Tapety domyślnie są umieszczone w katalogu, w katalogu obrazki, który znajduje się w naszym katalogu domowym i widzimy tutaj katalog obrazki. U mnie, u mnie ten katalog jest pusty, ponieważ tapety przytrzymuję w innym miejscu i pokażę, jak je teraz przenieść, abyśmy mogli z nich korzystać. Tapety przytrzymuję w dokumentach. Mam tutaj przygotowany katalog tapety, złapmy go i przenieśmy tutaj do okna. I teraz mamy własne tapety, które pochodzą z innego źródła, nie z katalogu obrazki i możemy również stąd wybrać. Zauważmy, kiedy korzystamy z tapet, mamy tutaj dodatkowe opcje, co, jak te tapety mają się zachowywać. Czy mają wypełniać cały ekran, czy mają się tylko znajdować na środku. To też jest zależne od rozmiaru tapety. Ja przywrócę sobie kolor jednolity. Zamknijmy okno Findera i powiedzmy sobie jeszcze o wygaszaczu ekranu. Jeśli chodzi o wygaszacz, również mamy różne, różne możliwości, jak, on, jak ten wygaszacz ma wyglądać. Tutaj można określić źródło tego wygaszacza. Te obrazki wszystkie one znajdują się na komputerze, w katalogu biblioteka, w katalogu systemowym. Również do wygaszacza możemy wstawić własne, własne zdjęcia. Tutaj określamy, po jakim czasie wygaszacz powinien się pokazywać. Pewnie zastanawiacie się, jak wywołać wygaszacz, kiedy ustawimy pozycję nigdy. Możemy go wywołać i chcę do tego teraz przejść do pozycji aktywne narożniki. U mnie już tutaj są pewne ustawienia. Jak widzimy w systemie, w systemie na biurku mamy cztery aktywne narożniki. Tutaj, tutaj, tu i tu. I na Macu po przejściu do, i na Macu po przejściu do pewnego narożnika możemy wywoływać konkretne funkcje. U mnie na przykład w lewym, w lewym górnym rogu, czyli tutaj, ustawiona jest funkcja włącz wygaszacz ekranu. Jak widzimy, kiedy przejdziemy, włączany jest wygaszacz. W lewym dolnym rogu, jeśli przejdziemy, przejdziemy do biurka. W prawym górnym rogu uruchamiana jest aplikacja Mission Control i w prawym dolnym rogu uruchamiany jest Launchpad. Zachęcam, abyście również ustawili sobie aktywne narożniki. Wspomagają one codzienną pracę z komputerem. Zamknijmy. I to wszystko w tym odcinku. Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia w następnej lekcji.